Dzień dobry Państwu. Śledzę sprawę przedszkola, w którym się wychowałem od samego początku. Byłem na wiosennej sesji, która jego dotyczyła. Chciałem zapytać, kto wpadł na diabelski pomysł powiązania śmieci z dziećmi i przedszkola z konfliktem biznesowym miasta i parafii? Poznałem kiedyś doskonałego prawnika o wielkiej renomie, którym to prawnik z pewnością miałby problem rozmawiać z obecnym, a kiedyś byłym prawnikiem miasta, panem Kuklem. Jego maksymą było ugoda ponad wszystko. Apeluję do burmistrza naszego miasta i proboszcza mojej parafii, aby jeszcze raz sami usiedli przy stole i doszli do porozumienia. Myślę, że cel nadrzędny dobra mieszkańców zmusi ich do takich pomysłów, że nasz budynek parafialny, że oferta dla mieszkańców jeszcze się powiększy. Sprawę śmieci da się rozwiązać, a wszyscy na tym skorzystają. Proboszcz mojej parafii, jak i burmistrz, choć na niego nie głosowałem, to ludzie dużej kultury w przeciwieństwie do tych, którzy chcą na tym konflikcie po prostu zarobić, finansowo czy politycznie. Szanowni Państwo, nie chodzi o to, żeby się wzajemnie łamać lub obrażać. Chodzi o takie gospodarzenie tym, co mamy, żeby przynosiło korzyść mieszkańcom. Majątek parafii, jak i miasta powstał dzięki mieszkańcom. Zagospodarowujmy go w całości. Nie może być tak, że parafia zostaje z budynkiem, który wyeksploatowaliśmy, a teraz go porzucamy. Ale są nowe czasy i niektóre pomysły się czasami wypalają. Tak po prostu jest, bo ekonomia robi swoje. Trzeba wykorzystać budynki, trzeba umieć liczyć pieniądze publiczne, ale i trzeba pomóc rodzicom. Proszę odrzucić jątrzących doradców, a kompromis da się wypracować. Lepiej późno niż wcale.
Dziękuję bardzo.